Więc niewątpliwie najbardziej dramatycznym momentem całej misji była podjęcie decyzji o rezygnacji. W chwilą, kiedy dowiedzieliśmy się o tym, że wojska serbskie zajęły enklawę Srebrenicy. Przypominam, że enklawa ta była utworzona z inicjatywy właśnie premiera po to, żeby zagwarantować bezpieczeństwo ludności bośniackiej wysiedlonej z okolicznych terenów. Zajęcie tej enklawy i masakra, jaka się wówczas dokonała, spowodowało, że premier natychmiast przyleciał do Bośni, spotkaliśmy się w Tuzli i tam wysłuchiwaliśmy opowieści osób, które przedarły się na tereny kontrolowane przez wojska rządowe i opowiadały o masakrach, jakie tam miały miejsce. Wówczas premier powiedział mi, że prosi o zmianę biletu, miał wracać do Warszawy, że chce jechać do Genewy. Zapytałem go, w jakim celu, mówi, składam rezygnację. No więc było to dla mnie osobiście szokiem. Był też wówczas z nami Konstanty Gebert i pamiętam, że w dwójkę prawie przez północy próbowaliśmy namówić premiera, żeby tego nie robił, tłumacząc, że jest potrzebny, że jego raporty są potrzebne, że powinien udokumentować to całe wydarzenie. Powiedział, to już zrobicie po mnie, a ja muszę zaprotestować, dlatego że to jest to bezprzykładny bezradność organizacji międzynarodowych i ja nie mogę tego legitymizować swoją obecnością. To była najsłuszniejsza z możliwych decyzji, jak się później zresztą okazało. Zdjęcia premiera ukazały się i wywiady z nim ukazały się we wszystkich dziennikach na całym świecie, w telewizjach również, ponieważ był to pierwszy w historii przypadek, gdzie urzędnik Narodów Zjednoczonych, przedstawiciel Narodów Zjednoczonych rezygnuje z funkcji w tak dramatycznych okolicznościach. Premier tą decyzję ogłosił następnego dnia na konferencji prasowej w Genewie, gdzie w języku francuskim wygłosił oświadczenie, w którym podał powody swojej rezygnacji. Trzeba powiedzieć, że wywołało to efekt niemalże bomby atomowej. Natychmiast sala się opróżniła, dziennikarze popędzili nadawać tą wiadomość. I ona była kamyczkiem, który uruchomił lawinę, która doprowadziła do zawarcia pokoju w Dayton kilka miesięcy później. Znacznie skuteczniejszy był to, znaczy lepszy efekt, niż gdyby był jeszcze kolejny raport. Oczywiście raport o Srebrenicy powstał jeszcze, premier go jeszcze sygnował, ale fakt rezygnacji był na tyle dramatyczny i miał takie konsekwencje w opinii publicznej, że ułatwiło to przyspieszenie działań, które doprowadziły do zawarcia pokoju.
Super.
Więc trzeba powiedzieć, że było wielu przedstawicieli organizacji międzynarodowych na terenie byłej Jugosławii, byli negocjatorzy, dowódcy różnych kontyngentów wojskowych, specjalni wysłannicy sekretarza generalnego, ale osobą, która cieszy się największym uznaniem, w samej Bośni szczególnie, to jest premier Tadeusz Mazowiecki. Bośniacy uznali, że jego raporty są najbardziej wiarygodnym dokumentem, najbardziej wiarygodnym źródłem tego, co się tam stało. Wszystkie te raporty zostały pięknie wydane, zresztą graficznie, w języku bośniackim. Sam premier dostał doktorat honoris causa Uniwersytetu w Tuzli, ale jest wielokrotnie przywoływana jego postać i jest do dziś symbolem no, tej lepszej części społeczności międzynarodowej, która starała się pomóc ofiarom tego dramatycznego konfliktu.